Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Remontowych Rewolucji. Dzisiaj nauczę Ciebie, w jaki sposób weryfikować stan prawny nieruchomości tak, aby przejść przez proces zakupu Twojej inwestycji lub własnego M w sposób bardzo spokojny, przewidywalny i oczywiście bezpieczny. Poznasz też eksperta od instalacji sanitarnej, który pokaże Tobie, w jaki sposób dobrać grzejniki, jak je zamontować. Ja osobiście nazywam się Tomasz Laskowski, dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają. Prowadzę ten serial dla Ciebie, pokazując remont kamienicy krok po kroku. Dostarczam też gotowe rozwiązania inwestycyjne dla tych, którzy szukają gotowych rozwiązań inwestycyjnych w postaci produktów nieruchomościowych. Zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału.
Czy wiesz, że możesz sprawdzić stan prawny nieruchomości, nie wychodząc z domu? Są tacy, którzy pamiętają czasy, kiedy stało się w kolejce w sądzie, aby zweryfikować, czy dana osoba jest właścicielem lokalu, czy też nie. Dziś wystarczy wiedzieć, gdzie szukać. Właśnie dlatego powstają remontowe rewolucje, żeby na każdym etapie maksymalnie ułatwić Ci inwestowanie w nieruchomości.
Studiując na Wyższej Szkole Gospodarowania Nieruchomościami, na jednym z egzaminów otrzymałem od pana profesora pytanie, w którym dziale Księgi Wieczystej będzie ujawniona służebność drogi koniecznej jako obciążenie nieruchomości, a w którym dziale będzie ujawnione uprawnienie do korzystania z czyjejś działki jako droga dojazdowa. I właśnie za chwilę usłyszysz się, na czym polega weryfikacja stanu prawnego nieruchomości. Bo jak zamierzasz kupić aktywo w postaci dobra luksusowego, czym jest nieruchomość, musisz dołożyć wszelkich starań, aby zweryfikować, czy aby w bezpieczny sposób nabywasz to prawo. Zacznijmy od księgi wieczystej. Od księgi wieczystej, czyli takiej metryczki nieruchomości, takiego rejestru, gdzie są ewidencjonowane w czasie prawie rzeczywistym, bo dzisiaj w sposób elektroniczny notariusz po zawarciu aktu notarialnego od razu rejestruje wzmiankę o tym, na przykład, że została przeniesiona własność. Kiedyś notariusz szedł do sądu i na przykład w ciągu 3 dni dopiero była ujawniana wzmianka o tym, że doszło do przeniesienia własności, czyli że 3 dni temu miał miejsce akt notarialny sprzedaży nieruchomości. A dzisiaj w czasie rzeczywistym w centralnym rejestrze jest informacja o tym, że właśnie została dokonana czynność notarialna. Dlatego bardzo ważne jest umiejętne czytanie ksiąg wieczystych. Ważną informacją jest to, że na stronie internetowej EKW ms.gov.pl, czyli na stronie rządowej masz możliwość zobaczyć, co jest w danej księdze wieczystej. Umożliwia to też poznanie na przykład metrażu Twojego sąsiada. Umożliwia to poznanie informacji, czy Twój sąsiad kupił nieruchomość przy środkach własnych, czy przy finansowaniu bankowym, na przykład z zabezpieczeniem hipotecznym. Ok, przejdźmy do meritum, czyli co zawiera status księgi wieczystej. A więc na początek masz dział pierwszy. Księga wieczysta składa się z czterech działów. Jestem przekonany, że część z Was ma w małym paluszku tą wiedzę, natomiast są tacy, którym te informacje pozwolą wstępnie zweryfikować stan prawny nieruchomości. A więc w dziale pierwszym masz oznaczenie nieruchomości, czyli tutaj masz adres, tutaj masz numer działki, tutaj masz powierzchnię nieruchomości, tutaj masz informację o tym, czy jest to prawo własności, czy jest to spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, czy jest to forma użytkowania wieczystego. Zatem tutaj masz oznaczenie nieruchomości, czyli przedmiot. Co to jest za nieruchomość? Dział pierwszy ma też taki poddział, dział pierwszy SP, czyli spis praw związanych z tą nieruchomością. I tutaj właśnie znajduje się odpowiedź na pytanie egzaminatora, bo tutaj jest ujawniona służebność dojazdowa poprzez czyjąś działkę do Twojej działki, co oznacza, że tutaj będziesz mieć informację, że przysługuje Tobie prawo przejazdu przez działkę sąsiada po to, abyś znalazł się na Twojej parceli. Dział drugi to własność. Jakże ważny zakres informacji, czyli tutaj jesteś w stanie wyciągnąć informację, kto jest na jakich prawach własności właścicielem lub współwłaścicielem, czy mąż z żoną, czy jakaś spółka, czy udziałowcy w ramach współwłasności ułamkowej. Dział trzeci to roszczenia. W tym dziale znajduje się informacja chociażby o roszczeniu ograniczonym prawie rzeczowym, czym jest służebność przejazdu przez Twoją działkę uprawniająca sąsiada do jeżdżenia po Twojej działce, czyli sąsiad ma możliwość przez Twoją działkę jeździć, jeżeli ma uprawnienie wynikające z służebności przysługującej jemu, która jest ujawniona w dziale trzecim. Tutaj są też roszczenia egzekucyjne, czyli komornik na przykład wzmianki egzekucyjne tutaj wpisuje. Dział czwarty to hipoteka.
Czyli kolejne ograniczone prawo rzeczowe, czyli zabezpieczenie wierzytelności banku, czyli obciążenie Twojej nieruchomości. Tutaj jest informacja, jaka jest maksymalna kwota zabezpieczenia banku. Tutaj jest informacja o tym, na podstawie jakiej umowy kredytowej została wpisana, na podstawie jakiego oświadczenia banku została ujawniona hipoteka, która jest w tej księdze wieczystej. Jak sprzedajesz nieruchomość, to musisz pozyskać zgodę banku na wykreślenie tej hipoteki po to, aby nabywca kupił, spłacając zabezpieczenie hipoteczne i uzyskał kwit mazalny, tak zwany, czyli zaświadczenie ze zgodą na wykreślenie hipoteki. Usłyszeliście przed chwilą, że możecie sobie sprawdzić, jaki sąsiad ma lokal, jaki sąsiad ma majątek. Czy sąsiad ma majątek z żoną, czy z kim innym. Natomiast, żeby to wiedzieć, musicie poznać numer księgi wieczystej. Aby poznać numer księgi wieczystej, możesz udać się na przykład po ujawnienie danych dotyczących nieruchomości bez danych osobowych do katastru nieruchomości, czyli zgłaszacie się z wnioskiem o wypis z kartoteki budynku, lokali lub gruntu z prośbą o ujawnienie danych na temat tej parceli, tego budynku, ale bez danych osobowych. I możecie w ten sposób pozyskać numer księgi wieczystej. Oczywiście taki dokument jest płatny. Możecie też pozyskać ze stron komercyjnych. Są strony, które nie są rządowymi stronami i możecie tam zakupić adres do numer księgi wieczystej do danego adresu. Czyli możecie na przykład sobie wymyśleć, że chcecie w Warszawie na ulicy Mokotowskiej, załóżmy, że jest tam numer 12/12, pozyskać numer księgi wieczystej i w ten sposób docieracie sobie do właściciela. Jest to w pełni legalne. Księgi wieczyste mają charakter jawny. A teraz nasuwa się pytanie, czy każdy lokal ma księgę wieczystą? Czy każda nieruchomość posiada księgę wieczystą? Zdradzę Ci pewien sekret. Każda działka, każda parcela ma swój numer księgi wieczystej. Natomiast w ramach jednej księgi wieczystej może być więcej działek ewidencyjnych ujawnionych. Jeszcze raz. A więc jedna działka zawsze ma księgę wieczystą. Natomiast jedna księga wieczysta może mieć więcej działek. Oznacza to, że właśnie w tym miejscu, gdzie jest oznaczenie nieruchomości, możesz mieć działkę numer 18, 19 i 20a na przykład, co oznacza, że i działka numer 18, i działka 19, i działka 20a mają ten sam numer księgi wieczystej.
Jest jeszcze pytanie, czy każdy lokal, czy każde mieszkanie musi mieć księgę wieczystą? Na to pytanie już odpowiadam w mojej Akademii Inwestorów. Zapraszam Cię na stronę internetową inwestujewnieruchomości.pl i tam jest rozszerzona wiedza na temat badania stanu prawnego. Jest tam m.in. kilka aspektów dodatkowych, które musisz zweryfikować, aby bezpiecznie kupić nieruchomość. A teraz idziemy już na budowę porozmawiać z fachowcami.
Kliknij w link, który znajduje się poniżej w opisie tego filmu i w komentarzu. Na inwestujwnieruchomości.pl znajdziesz rozwinięcie poruszonych w filmie zagadnień. A pod drugim adresem sprawdzisz aktualny stan prawny nieruchomości.
No tak jak widać, panie Tomaszu, jesteśmy w trakcie prac związanych z instalacją w piwnicy. Pokute bruzdy już tutaj panowie poukładali częściowo rury. Także przechodzimy jak gdyby do... No ta realizacja powolutku się będzie kończyła tutaj na tym poziomie jak gdyby.
Okej.
Także tutaj widać już zamontowany ten rozdzielacz.
Mhm.
Ciepłomierze do centralnego ogrzewania, ciepła, zimna woda, wodomierze. No i tutaj nawet zakryta jest skrzynka peposzka, nie?
Okej, zabezpieczyliście to dobrze, żeby to...
Przeciwpożarowa. Tak, żeby to nie uległo zniszczeniu w żaden sposób.
Okej, dobrze. Z rzeczy ważnych. Zamówione już są grzejniki, tylko proszę powiedzieć, tam dobrze dobraliście ten moc, tak? Bo tam projektant był zaangażowany w to.
Tak, znaczy tutaj było dość dużo zmian lokatorskich, w związku z tym projektant jeszcze raz jak gdyby te moce przeliczał, żeśmy musieliśmy to zmodyfikować raz, że też musieliśmy instalację przerabiać centralnego ogrzewania, a zarazem też no, projektant musiał te moce jak gdyby dobrać odpowiednio do pomieszczeń.
Tak. Mhm.
Także to już wszystko jest przeliczone, mało tego, te grzejniki są już zamówione, jak gdyby czekają na to, żeby je montować.
Mhm. Na wjazd na budowę.
Tak.
Dobra, no to dobrze, że pan dołożył właśnie tam starania, żeby z projektantem to dograć, bo klienci na pewno będą zwracali uwagę na to, czy ten grzejnik jest odpowiednio wydolny i wydajny.
No tak, to przede wszystkim ma bardzo duże znaczenie tutaj w pomieszczeniach piwniczych, gdzie generalnie rzecz biorąc tutaj no, jest to chłodno, jak czuć.
Tak.
Całym rokiem będzie chłodno.
Mhm. No tak.
Tak zresztą tutaj żeśmy szybciej rozmawiali, że ważna też jest ta wentylacja tutaj. No ale to tutaj już panowie, jak gdyby firma pokrewna będzie się tym zajmowała.
Okej. Dobra, to przejdźmy może wyżej, gdzie już są te przyłącza wyprowadzone.
Jasne.
O, widzę, że w tym mieszkaniu już jest gotowe podejście oraz te fartuchy, bo na życzenie właśnie klientów jako taki ukłon z naszej strony zrobiliśmy tą obróbkę okien oraz ten fartuch pod oknem. Ze względu na to, że jak grzejnik już będzie, to trudniej będzie to po prostu...
No to wręcz można powiedzieć byłoby niemożliwe do zamontowania tych grzejników.
Tak.
Także tutaj, tak jak widać w tym mieszkaniu, wszystko jest przygotowane pod montaż tego grzejnika. A tutaj panowie zamontują dwa takie uchwyty podłużne. No i oczywiście trzeba będzie dorobić te rurki Do grzejnika i właściwie na tym będzie, no i skręcić to wszystko razem z sobą. Także mi się wydaje, to będzie dość szybka akcja. No, jeżeli tak wszędzie będzie przygotowane jak tutaj, także tutaj z tym nie będzie problemów, te grzejniki w miarę szybko będą zamontowane, nie?
Okej, dobra, bo instalacje idą tutaj w podłodze, podejście jest od dołu, także tutaj rurek nie będzie widać, to jest korzystne.
Nie, nie, to tylko te dwie rurki, które będą wychodziły i będą się łączyły z konsolą. Konsola będzie się łączyła jak gdyby z grzejnikiem. Tą konsolę nawet tutaj widzimy, ona jest zabezpieczona taśmą, także no nie będziemy jej tu zabezpieczać, żeby nie zanieczyściła się.
Mhm. No tak.
Także to tak samo będzie, tylko te rurki będą skrócone odpowiednio do grzejnika, dopasowane i to tyle.
Okej. Dobra, jaki ma pan plan na montaż tych grzejników? Bo tutaj jest kilkadziesiąt sztuk.
No tam około 70 z tego co pamiętam.
70 sztuk.
Także tutaj tak. Jeżeli chodzi o te grzejniki wszystkie płytowe, to je będziemy montować, jeżeli będzie tak oczywiście przygotowane jak tutaj.
Mhm.
Wrzucicie hasło, to tak, jeżeli będzie wszystko przygotowane, to myślę, że około tygodnia czasu mamy grzejniki zamontowane. Natomiast te łazienkowe proponowałbym, bo tam porobiliśmy takie miedziane wyjścia, nie tak jak tutaj z Pexa. Proponowałbym, żeby je montować po obróbce już kafelkami czy czymś takim, dlatego że potem to będzie problem przy montażu kafelek. A tak po prostu kafelka sobie nawierci w płytce otwór, zamontuje tą kafelkę, my potem przyjdziemy, obetniemy rurki, dopasujemy do grzejnika, przymocujemy do ściany i to wtedy byłoby tak najbardziej zasadne. Chyba może sobie będziecie życzyli inaczej, to zamontujemy je szybciej.
Okej, to pewnie nasi handlowcy ustalą też z klientami, jak to właśnie, jak klienci sobie życzą, bo to dostosujemy pod nich.
Jasne.
I co, pewnie dwóch będzie montowało, a dwóch instalowało, tak?
No tak logistycznie chcemy to rozwiązać, że dwóch będzie po prostu montowało grzejniki do ściany, a dwóch będzie za nimi szło jak gdyby i no, będzie dopasowywała instalację do tych grzejników.
Czyli ich goniło, krótko mówiąc.
Tak, tak. Krótko mówiąc, żeby dokładnie tak jak pan mówi.
Albo jedni drugich, albo drudzy pierwszych. Okej, dzięki panie Robercie.
Dziękuję również.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Już wiesz, jak sprawdzić stan prawny nieruchomości, na co zwrócić uwagę, kiedy kupujesz dom czy mieszkanie. Wiesz też, co zweryfikować podczas montażu instalacji sanitarnej. Nie zapomnij o subskrypcji. Dzięki niej dostaniesz powiadomienie o kolejnej dawce darmowej wiedzy na temat inwestycji w nieruchomości.